Zmęczony Ryszard Czarnecki opuścił prokuraturę. Tak skomentował swoją sytuację. Ryszard Czarnecki oraz jego żona Emilia H. usłyszeli w czwartek, dwunastego września, w katowickiej prokuraturze poważne zarzuty. Jednak przed sadem będą odpowiadali z wolnej stopy. W czwartek Ryszard Czarnecki był w prokuraturze po to, by osobiście usłyszeć zarzuty. Opuścił ją po godzina dwudziesta jedna. Były poseł i były europoseł w środę po południu został zatrzymany przez agentów C B A. W tym samym czasie w Warszawie została zatrzymana także jego żona Emilia H. Polityk przyleciał do Warszawy ze stolicy Albanii, Tirany, gdzie spotkał się z byłym prezydentem i premierem tego kraju Salim Berishą. Znany polityk PiS wyszedł na wolność. Były poseł do Parlamentu Europejskiego oraz jego żona zostali zatrzymani w sprawie nieprawidłowości w Collegium Humanum. Polityk usłyszał zarzuty płatnej protekcji oraz żądania przyjęcia korzyści majątkowej. Naczelnik Śląskiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji w Katowicach prok. Tomasz Tadla poinformował o treści zarzutów na wieczornym briefingu. W komunikacie prokuratury Ryszard Czarnecki to Ryszard C. Wczoraj, w środę, redaktor, na polecenie prokuratora funkcjonariusze C B A zatrzymali Ryszarda Część oraz jego żonę Emilię H. Prokurator przedstawił im zarzuty płatnej protekcji oraz żądania przyjęcia korzyści majątkowej, co wiązało się również z funkcjonowaniem prywatnej uczelni Collegium Humanum, powiedział prok. Tadla. Podejrzanej Emilii H. prokurator przedstawił analogiczne dwa zarzuty, przyjmując, iż działała ona wspólnie i w porozumieniu z mężem Ryszardem Część. Przesłuchani w charakterze podejrzanych Ryszard Część i Emilia H. nie przyznali się do popełnienia zarzucanych im czynów i złożyli wyjaśnienia, dowiadujemy się ze stanowiska oskarżenia. Czarnecki wyglądał na zmęczonego. Wyszedł z budynku prokuratury z walizką. W czwartek w budynku prokuratury Czarnecki wyszedł sam. Był wyraźnie zmęczony. Miał przy sobie walizkę. Prawdopodobnie tę samą, którą zabrał w podróż do Albanii.
Polityk zdawkowo odpowiadał na pytania dziennikarzy. Nie miał siły na długie tłumaczenia i szybko oddalił się sprzed budynku prokuratury. Mam taką zasadę, że w czwartek nie wypowiadam się na temat wymiaru sprawiedliwości, powiedział wychodząc z budynku prokuratury, cytat za onet kropka p l. Chwilę później zamieścił w sieci wpis. Dziękuję za wsparcie. Byliście ze mną w trudnym czasie.